Program Łódź z lotu ptaka powraca nad trasę ekspresową S14. Dziś zobaczymy, jak wygląda budowa łącznika od strony węzła Aleksandrów Łódzki do ulicy Szczecińskiej. Łącznik ma mieć około kilometra długości i biec od jednego z rond węzła do ulicy Szczecińskiej na wysokości ulicy Zadraż. To brakujące jedno z głównych połączeń drogi ekspresowej z Łodzią. Prace rozpoczęły się kilka miesięcy temu i potrwają jeszcze około roku. Od strony węzła Aleksandrów Łódzki wpięcie nowej drogi jest bardzo proste. Wykonawca węzła przygotował bowiem jej początek. Drugi koniec czteropasmówki znajdzie się na rondzie przy ulicy Szczecińskiej. Jednak to włączenie w system drogowy nastąpi dopiero po wyremontowaniu ulicy Szczecińskiej od Aleksandrowskiej do granicy miasta z Konstantynowem Łódzkim. Te prace mają potrwać do początku 2026 roku. Historia węzła Aleksandrów Łódzki, zwanego wcześniej węzłem Łódź Teofilów i budowy łącznika do ulicy Szczecińskiej, ma polityczne podłoże. Miasto Łódź od dekady nie mogło zabrać się za wyremontowanie ulicy Szczecińskiej. A strona rządowa od tego właśnie uzależniała połączenie Łodzi z węzłem Teofilów. Zresztą sam węzeł też wcześniej wypadł z harmonogramu i był zbudowany w oparciu o dodatkową umowę. Zmieniono także nazwę węzła z Łódź Teofilów na Aleksandrów Łódzki i zbudowano go bez łącznicy do Łodzi. W międzyczasie miasto Łódź załatwiło pieniądze na remont Szczecińskiej z ogromną rządową dotacją. Wygląda na to, że za 2 lata, na początku 2026 roku, węzeł Aleksandrów Łódzki i wpięcie w ulicę Szczecińską i w Łódzki Teofilów wreszcie uzyska swoją pełną funkcjonalność.